Przede wszystkim, aby za dany okres można było wyeksportować dane do płatnika, konieczne jest dokonanie zamknięcia poszczególnych list płac, czyli mamy utworzoną listę płac, teraz musimy ją zamknąć po jej wcześniejszym oczywiście zweryfikowaniu i sprawdzeniu. W jaki sposób zamykamy listę płac? Wchodzimy w menu Zadania, następnie zamknięcie rozliczenia lub miesiąca i przechodzimy na pozycję zamknięcie listy płac lub rozliczenia. Wybieramy oczywiście rok i miesiąc. Ja będę bazował na listach płac utworzonych i zweryfikowanych za maj dwa tysiące siedemnasty. W tym momencie ta nasza lista płac majowa posiada jeszcze status otwarta, w związku z tym zaznaczamy kwadracik, tak aby przejść w tryb edycji tej naszej listy płac i u góry odszukujemy ikonkę zamknij listę płac, używamy jej. Oczywiście OK zamknie cały proces, czyli zmieni status tej listy płac. Zapisujemy oczywiście nasze zmiany, jak zawsze ikonką zapisz. Lista płac jest zamknięta, zatem przygotowana do eksportu, yy, znaczy właściwie cały okres maj dwa tysiące siedemnasty przygotowany do eksportu do płatnika. Teraz oczywiście pytanie, w jaki sposób dokonać eksportu tych naszych danych do płatnika. Aby wyeksportować dany okres do programu Płatnik, do formatu K E D U, przechodzimy w menu Zadania, następnie do pozycji Eksport danych do programu Płatnik i eksport danych rozliczeniowych i zgłoszeniowych. Aby dokonać eksportu kompletnej paczki dokumentów zusowskich, czyli dokumentu D R A, R C A, R Z A i R S A, oczywiście jeżeli one wszystkie występują, nie zawsze oczywiście wszystkie występują, zazwyczaj będzie to D R A i R C A, należy użyć drugiej ikony widocznej w górnej menu, czyli ikony rozlicz, czyli dokumenty rozliczeniowe. Pojawi nam się okno z parametrami eksportu do programu Płatnik. Wybieramy tutaj rok i miesiąc eksportu. Następnie domyślnie podpowiadana będzie numeracja zero jeden, czyli deklaracja pierwotna. Będzie podpowiadana data stworzenia dokumentu K E D U, no data bieżąca, prawda? I tutaj poniżej są różne formaty K E D U. Zalecamy zawsze nie zmieniać domyślnego ustawienia, ponieważ jest to zawsze aktualne ustawienie. W tym momencie mamy płatnika wersji dziesiątej. No i poniżej mamy informację, w jaki sposób będzie nazywany, gdzie będzie tworzony plik K E D ów. Oczywiście to jest tak zwany format X M L, ale potocznie to się nazywa K E D U, prawda? W związku z tym y, będzie on miał taką nazwę i będzie zlokalizowany w, akurat w tym przypadku w ścieżce, w której jest zainstalowany nasz program kadrowy, tak? W podkatalogu płatnik. No, oczywiście klikamy OK, aby rozpocząć cały proces generowania.
W tym momencie system analizuje dane z list płac, no i informuje nas, że wyeksportował dane za maj dwa tysiące siedemnastego roku do programu Płatnik, do wskazanego katalogu i utworzył wskazany plik, który będzie można w programie Płatnik zaimportować. Oczywiście potwierdzamy to. Widzimy, że za maj dwa tysiące siedemnasty system wykrył konieczność wygenerowania do paczki jedynie D R A, czyli zbiorczej, oraz trzech R C A ze względu na to, że mieliśmy w maju dwa tysiące piętnastego, siedemnastego roku trzy osoby na liście płac. Możemy oczywiście przejść do zakładki szczegóły tego X M L a. To już jest mniej czytelne dla nas jako dla użytkowników, ale dla płatnika jest to bardzo czytelne. Jest to po prostu zawartość tak zwanego pliku K E D U w formacie X M L. Poszczególne pola, które potem w płatniku, jak będziecie importować, zaczytają się. Więc przypominam tylko, aby wyeksportować dane do płatnika, przede wszystkim musicie upewnić się, że macie zamkniętą listę płac za okres, za który chcecie wyeksportować do płatnika. Widzimy status zamknięty. A następnie przechodzicie albo tutaj z menu zadania eksport danych do programu Płatnik, albo też, jak wolicie na skróty, to tutaj po lewej stronie na ikonkach klikacie Płatnik. Żeby wyeksportować bie-, paczkę dokumentów rozliczeniowych, wybieracie drugą ikonkę i określacie parametry OK. Plik K E D U Wam się wygeneruje. Potem go oczywiście importujecie w płatniku.